W jaki sposób czas mój minie i czy mądrość tu zdobędę, by odnaleźć cienką linię między normą a obłędem? Czym jest prawda, czym ułuda w naszej ciągłej schizofrenii? Jak odnaleźć w życiu cuda, nim się być na nie być zmieni?
Monika Załoga i Karolina Wołyńska grają razem od wielu lat i są już postaciami rozpoznawalnymi na szczecińskim rynku muzycznym. W niedzielne popołudnie panie zaprezentowały się w autorskim repertuarze klientom Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy w ramach cyklu Galaxy Gra.
Razem z Moniką gramy już od około ośmiu lat. Dzisiaj akurat będzie to poezja, natomiast gramy jeszcze razem w zespole metalowym Anvil. Także różne <laughs> rodzaje muzyki wykonujemy.
Artystki wykonały poezję śpiewaną. Koncerty takie jak ten to dla szczecińskich artystów okazja do zaprezentowania się większej publiczności.
Ja myślę, że żadna reklama muzyków nie jest, nie jest zła. To, to jest akurat fajny pomysł, bo w ten sposób można też dotrzeć do ludzi, do których normalnie w klubach się nie dociera. Bo też grając powiedzmy w zespole metalowym przychodzi na taki koncert publiczność taka, taka specyficzna, która przychodzi właśnie na taki klimat. Natomiast tutaj można się jeszcze pokazać z, z innej strony.
Artystki zagrały blisko godzinny koncert. Galaxy Gra to cykl koncertów, który odbywa się co niedzielę.
Znowu lilię zerwał anioł i zamoczył sobie skrzydła. Teraz suszy je na słońcu z taką uśmiechniętą miną, a nad wodą pełno świerszczy, co próbują grać na skrzypcach.